Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam grę SETI, grę w klimacie poszukiwania śladów życia pozaziemskiej cywilizacji. Grę od 1 do 4 graczy, która trwa w zależności od ilości graczy około 40 minut na gracza i wydaje mi się, że czas ten jest dosyć precyzyjnie podany przez autorów gry. Pokażę Wam, jak ta gra prezentuje się na stole, nie będzie to instrukcja, chodzi mi tylko o to, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda, a później przejdę do swojej recenzji, opinii i oceny.
A więc tak wygląda SETI przygotowane do rozgrywki dla dwóch osób. Generalnie instrukcja zaleca, aby tą planszę ułożyć w troszkę inny sposób, złączyć te dwie części i ustawić je bokiem, natomiast nam jest tak wygodniej. Nie jest to istotne w każdym razie. Na tej planszy będziemy poruszać się naszymi sondami, będziemy starać się dotrzeć do planety, która nas interesuje i możemy na tej planecie wylądować lub wejść w jej orbitę. Wówczas przenosimy się na tą planszę, gdzie mamy dane planety w przybliżeniu. Mamy tutaj pokazane, jakie profity otrzymamy po wylądowaniu na danej planecie lub wejściu w jej orbitę. Inną akcją poza lądowaniem na danej planecie, jedną z istotniejszych akcji jest akcja skanowania. Możemy skanować dany sektor, daną gwiazdę, aby otrzymać dane, aby zebrać dane. Tutaj mamy te dane, kładziemy je po zdobyciu ich na swojej planszetce. Po wypełnieniu wszystkich danych możemy je przeanalizować, aby otrzymać ślad życia. Są trzy rodzaje śladów życia. Jeden ze śladów życia można otrzymać właśnie analizując dane. Jeden ślad życia można otrzymać skanując daną gwiazdę i trzeci ślad życia można otrzymać lądując na danych planetach. Jeżeli zbierzemy te trzy ślady życia, tutaj to zaznaczamy, odkrywamy obcego. Obcy są wybrani losowo, nie wiemy, co tam się kryje. Każdy obcy wiąże się z jakimiś swoimi specyficznymi zasadami. Na planszetce gracza każdy ma taką dla siebie, kładziemy technologię. Technologie możemy tutaj sobie kupować. One oczywiście usprawniają nasze akcje. Tak by to z grubsza wyglądało. Oczywiście nie jest to żadna instrukcja, w żadnym wypadku chciałem tylko Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. A teraz powiem Wam, co o tej grze myślę.
Ok, a więc zacznę może od zalet tej gry, powiem Wam, co mi się w niej podobało. I pierwsze, co rzuca się w oczy, jest to jakość komponentów, która stoi naprawdę na wysokim poziomie. Wydaje mi się, że dzisiaj wysokiej jakości komponentów oczekuje się niemal z automatu. Każdy oczekuje, że gra będzie naprawdę na wysokim poziomie i wszystko będzie dopieszczone, jednak wciąż bywa z tym różnie, także myślę, że warto to docenić. Naprawdę tutaj to nie są jakieś komponenty wybitne, natomiast naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Kolejną zaletą tej gry jest na pewno klimat. Czujemy, że przemieszczamy się po tym kosmosie. Klimatu nadaje obracający się układ słoneczny, plansza, która się obraca. Klimatu nadają karty, na których zawsze jest obrazek związany z
Klimatem gry. Czuć, że naprawdę poszukujemy śladów życia pozaziemskiego. To jest bardzo fajne. Klimatu nadają zresztą kluczowe sposoby na znajdywanie śladów życia obcej cywilizacji, ponieważ jest to analizowanie danych, skanowanie gwiazd oraz lądowanie na planetach. To wszystko składa się naprawdę na bardzo fajny klimat i to jest zdecydowanie plus. Jeżeli mowa o kartach, warto docenić to, że każda z kart jest niepowtarzalna i jest ich dosyć dużo. Bardzo sobie cenię w grach, w których karty odgrywają istotną rolę. Fakt, że karty są niepowtarzalne, to naprawdę będzie wpływać na regrywalność tej gry. Podoba mi się, jeśli mowa o kartach, to, że każdą kartę możemy użyć na przynajmniej dwa sposoby. Jest jeszcze trzeci sposób, chodzi o oznaczenie sygnału, natomiast to nie jest teraz takie istotne. Chodzi mi o to, że nie będą nam żadne nieistotne dla nas karty zalegać nam na ręce, ponieważ zawsze możemy daną kartę odrzucić, żeby dostać jakiś tam zasób lub przemieścić się po planszy i to jest bardzo fajne. Znajdywanie śladów życia obcego pozwala nam obrać różne strategie, ponieważ możemy iść w skanowanie sektorów czy gwiazd, możemy starać się jak najczęściej lądować na różnych planetach i oczywiście już na początku gry możemy obrać pewną strategię, zdecydować, na czym się skupimy, ponieważ już od początku gry warto zainwestować w technologie, które właśnie usprawnią nam te akcje, które najczęściej planujemy wykonywać, więc to jest bardzo fajne. Bardzo podoba mi się to, że gra ma 5 rund i przeważnie po pierwszej czy po drugiej rundzie odkrywamy dopiero jakiegoś obcego. Bardzo mi się podobają te pierwsze dwie rundy, czy pierwsza runda, gdzie nie ma jeszcze tego obcego, gdzie wszyscy na spokojnie się rozkręcamy, jak i podoba mi się bardzo ten moment, kiedy odkrywamy nowe życie pozaziemskie, dowiadujemy się, co tam jest. To naprawdę wzbudza emocje, odświeża tą grę, sprawia, że staje się ona jeszcze bardziej emocjonująca, natomiast ten początek bardzo również mi się podoba. Podoba mi się, gdy się rozkręcamy na spokojnie i podoba mi się, kiedy po odkryciu nowego gatunku wszyscy rzucamy się na punkty zapewniane przez nową cywilizację, na punkty lub karty, które zapewniają też te nowe cywilizacje i te karty są troszkę silniejsze niż te karty podstawowe. Bardzo podoba mi się to, że zasobów w tej grze mamy na ogół mało. Mamy mało zasobów, akcje są bardzo drogie, ale bardzo satysfakcjonujące. Bywa, że w mojej turze stać mnie tylko na to, żeby wylądować na jakiejś planecie, albo tylko na to, żeby zeskanować jakiś sektor. Natomiast profity, jakie z tego czerpiemy, naprawdę to rekompensują i sprawiają satysfakcję. Kolejny plus.
Liczenie punktów, które odbywa się praktycznie na bieżąco. Po grze nie zajmuje to w ogóle dużo czasu. Musimy tylko praktycznie zobaczyć, jakie misje wypełniliśmy. Na ogół nie ma tego dużo, misje punktowane na koniec gry i jakie mamy osiągnięcia. Zajmuje to naprawdę moment, ponieważ generalnie wszystko zaznaczamy na początku. Dobrze, przechodząc do wad tej gry, no to zacznę może od tego, że nie ma żadnej wypraski. Wszystko w tej grze jest umieszczone luzem, w woreczkach strunowych, wszystko lata w tym pudełku bez ładu i składu. Natomiast no, nie ma to wpływu na rozgrywkę oczywiście. Wada, która może mieć wpływ która ma wpływ na rozgrywkę dla dwóch graczy. Zaobserwowałem, że grając na dwóch graczy, drugi obcy często nawet nie zostanie odkryty, więc równie dobrze można grać bez niego. Jeżeli zostanie odkryty jeden obcy, pojawiają się nowe możliwości zdobywania punktów i wszyscy gracze starają się zdobywać te punkty właśnie w tej sferze. Mało kto inwestuje już w odkrycie kolejnego obcego. Natomiast to ma miejsce tylko w przypadku rozgrywki dla dwóch osób. Naprawdę zdarzało nam się, że graliśmy po prostu z jednym obcym, ponieważ ten drugi był zbędny. <clears throat> Kolejna wada to akcja skanowania. Akcja skanowania w przypadku gry dla dwóch osób, ponieważ rzadko zdarza się, że w ogóle uda się zdobyć dominację w jakimś sektorze i ukończyć ten sektor. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, że <clears throat> akcja skanowania wydaje mi się niezbalansowana w przypadku rozgrywki dla dwóch osób. Wydaje się względnie słabsza od pozostałych akcji, od akcji, które pozwalają lądować na innych planetach lub na jej orbitach. Jeżeli testowałem to, obierałem strategię, żeby skupić się na skanowaniu podczas danej gry, podczas gdy mój przeciwnik starał się lądować na obcych planetach i bardzo trudno było mi wygrać, chyba mi się nie udało wygrać. Stwierdzam, że ta akcja jest słabsza w przypadku rozgrywki dla dwóch osób. Można natomiast to jakimiś domowymi sposobami, zasadami zniwelować, jakoś tą akcję minimalnie wzmocnić. Po pierwszej rozgrywce, jeżeli mowa o tym, jaki fan czerpiemy z gry, miałem to fajne uczucie, że naprawdę odkryłem bardzo dobrą grę, jestem nią podjarany i mam ochotę na więcej. Czuć, że to dobra gra i chce się więcej. Jeżeli chodzi o ocenę, jest to 8,5 na 10 w skali gier euro. Naprawdę bardzo dobra gra, warta polecenia, mimo tych niezbyt istotnych mankamentów. Naprawdę niczego nie żałuję czasu spędzonego przed tą grą i myślę, że wiele czasu jeszcze spędzę, grając w tą grę. Wymienione przeze mnie mankamenty zresztą są obecne w przypadku rozgrywki dla dwóch osób. Wydaje mi się, że nie rzucają się one aż tak w oczy, jeżeli więcej graczy jest przy stole. W każdym razie 8,5, szczerze tą grę polecam. Trzymajcie się i do następnego.